No, jesteśmy na odcinku źródłowym Sadkówki. A tutaj kilka takich jest rowów melioracyjnych, kiedyś to pewnie takich małych strumieni, które się później łączyły w jeden strumień i płynęły sobie w kierunku zachodnim, w kierunku Radomia. No, później w XIX wieku zaczęto dzielić ten obszar najpierw tymi drogami większymi, typu magistrala kolejowa, teraz ósemka czy 26, która jest do Łukowa w Międzytorzu. Natomiast później jeszcze Wojska Polskiego, czyli obwodnica wschodnia Radomia sprzed kilkudziesięciu lat. No i ten teren tutaj ulegał zagospodarowaniu. Tutaj mamy narcyzy pośrodku pola. Tutaj wycięto drzewa ze względów na bezpieczeństwo portu lotniczego w Radomiu. Ale jest róża też. Wygląda na to, że tu było jednak jakieś domostwo, chociaż no nie znalazłem go na żadnych mapach. A to, że były to tereny łąkowe, to świadczy też inny element. Z kolei one się przenikają. To jest storczyk. Czy krwisty, czy kukułka, nie wiem. A może plamisty, nie wygląda na plamistego. Należałoby po prostu zobaczyć, czy łodyga jest pełna, czy pusta. No ale to oznacza zniszczenie rośliny, czego nie będziemy robić, bo i po co? Jaskry już są. Mlecze zniknęły, no niestety nawłoć olbrzymia, jak widać tutaj już wychodzi i jest całkiem spora. A nad nami nie było tego gatunku, który się odzywa przed chwilą, nie było, dlatego że tutaj był las. Ale zmienił się charakter tego terenu na bardziej odkryty, otwarty, z czego pewnie skorzysta ten storczyk, no i to, co nad nami słychać, czyli to, albo ten gatunek, który nad nami słychać, czyli czajka. Najprawdopodobniej lęk jest udany, bo niepokoi się. Wobec tego gdzieś są albo pisklęta, podejrzewam, że już na pewno są pisklęta, dlatego no, nie jest zadowolona, że ja tutaj po prostu jestem. No i tyle. Jesteśmy na terenie, który należał kiedyś do sołectwa Sadków, stąd Sadkówka. Przynajmniej tak opisywał tą rzekę Mróz, Kazimierz Mróz, ale też Witkowski, doktor Witkowski w latach 60. Współcześnie wszyscy to nazywają w Radomiu Potokiem Północnym.